Czerwcowy dzień pełen nastroju i barw. Jak co roku wyznacza spotkanie absolwentom szkół górniczych w Chorzowskim Parku Kultury. Taka jest tradycja, taki górniczy obyczaj. Młodzi, którzy opuścili mury zasadniczych szkół górniczych, techników wyższych uczelni. Jeszcze kilka dni temu byli uczniami i słuchaczami.
Awaria w wyłączniku drugim pozwala jeszcze na załączenie wyłącznika pierwszego, ale już cały ciąg nie zostanie uruchomiony.
Tradycja zawodu górniczego ma swą motywację historyczną i społeczną. Węgiel jest solą tej ziemi. W ciągu 28 powojennych lat szkoły górnicze wykształciły 175 tysięcy wykwalifikowanych górników. Dały im wiedzę i interesującą pracę. Dały zawód, który cieszy się uznaniem i szacunkiem.
Kopalniany wyłącznik sterowany, ognioszczelny, iskrobezpieczny, który tutaj mamy na tej makiecie. On jest czynny, na główny wyłącznik. Może być sterowany lokalnie lub zdalnie. Sterowany lokalnie, prawda, w ten sposób jest stycznik załączony, może być wyłączany albo przyciskiem, albo automatycznie. Przy sterowaniu zdalnym, prawda, też następuje załączenie i wyłączenie automatycznie lub też przyciskiem. Włączam układ i proszę teraz obserwować. Podnoszę napięcie 40, 50, 60 tysięcy. Jeszcze raz.
Wiedzę teoretyczną wspiera praktyka. Każda z 250 zasadniczych i średnich szkół górniczych wyposażona jest w doskonałe pracownie i laboratoria. Każdy dzień nauki odsłania tajemnice górniczego zawodu. Daje także rozrywkę i porcje sportowych emocji.
Jak se strzelą ten na honorowo. 4-0, panowie.